O, dobra, zajebiście, dopiero gra się rozpoczyna. Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Kruszaczek, malutki, słodziutki wasz ukochany Kruszaczek, prawda? 194 cm wzrostu, tylko i wyłącznie, prawda? 110 kg żywej wagi, ale co tam. Moi kochani, dzisiaj mam dla was zajebistą wiadomość, mianowicie gra Plants vs. Zombies Garden Warfare jest teraz dostępna za darmo w parodniowej wersji testowej. Uuuu, widzieliście to? 3 kile na raz. <laughs> Jednym granatem. A czy to nie jest granat, to jest taka specjalna, oj, abilitka. Oj, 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 dobra, czekajcie, ja się schowam tutaj delikatnie. Oj, fuck. Oj. Chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Oj, fuck, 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 kurde. Spieprzyłem to. W każdym razie, mam dla was naprawdę zajebistą wiadomość. Możecie sobie po prostu wejść teraz na Origin i Plants vs. Zombies Garden Warfare jest dostępna w trzydniowej wersji testowej. Także wszyscy ci, którzy widzieli tę grę w moich komentarzach i chcieliby sobie ją przetestować, mogą to teraz zrobić za darmo w specjalnej wersji testowej. Dokładnie tak samo jak przed paroma dniami była zrobiona właśnie taka promocja na Battlefielda 4. Czyli instalujecie sobie i macie 3 dni na to, żeby cieszyć się tą zajebistą grą, prawda? Bardzo fajnie. O, a teraz ja, wybaczcie, ale... Yeah! Gdzie jesteś? Ej, kurczę, nie widzę nikogo. Oj! Dobra, jest Peashooter. A, kurczę, nie przepadam za tą klasą, cholerka, zginę niestety. Ale udało się kogoś jeszcze... A, nie, nie zginąłem. <laughs> Haha, zajebiście. Dobra, panie naukowiec, może postawisz tą śmieszną, kurczę, stacyjkę leczącą? No chyba nie za bardzo jednak, co? O, postawił, proszę was bardzo, dobra. Ja tutaj postawię małą taką malutką przeszkodę, żeby się schować. Bardzo ważne, żeby to robić. Trzeba się chować, trzeba się... O, nie, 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 nie. Uciekamy. Co to jest? Co tu się robi? Co tu się dzieje, kolego, co? <laughs> Próbował mnie przechytrzyć, ale się nie udało. Ale to jest... Oj, kurde, no. Te niebieskie kwiatki, o właśnie ten, to jest Plasma Pea Shooter. Właśnie wyszedł całkowicie nowy skin. Podobno jest bardzo OP. Jego główny atak jest po prostu strasznie mocny. A będę musiał w sticker shopach jeszcze troszeczkę uzbierać tych coinsów i w sticker shopie właśnie wylosować. I obiecuję wam, że zrobię wam komentarzyk właśnie z tego nowego skina. Powinien być naprawdę bardzo ciekawy. Tylko, o fuck. Yeah, co tam, ziomek? Chodź, chodź, chodź. No, <laughs> próbowałeś coś... Oj, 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 oj. Kurde, czekajcie. <laughs> Nawet mnie nie zauważył. <laughs> Co za noob. W każdym razie. Prosiliście ostatnio też, żebym grał częściej tym całym All Starem, bo chyba jeszcze tego nie prezentowałem na swoim kanale. Jak sobie... Aj, cholerka. Dobra, czekajcie, stawiam sobie przeszkodę, bo jest troszeczkę niewygodnie. I...
No, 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 dajesz, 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 dajesz. Kurde, trudno jest trafić kogoś tym cholerstwem. Nie udało się? Nie za bardzo. Nie przepadam za tą klasą. Och, udało się. Chodź, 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 Tomek, chodź. Udało się, zajebiście. Mam trzy bardzo fajne abilitki. Pierwszą to jest taki gnome bomb. Gnome bomb. Wiecie co, to wygląda bardzo podobnie jak fasolka peashootera. Po prostu wyrzucamy takiego małego ludka, który tam leci w przód. Jak doleci do kogoś, to wybucha i zadaje bardzo spore obrażenia. Pod dwójką jest sprint. Oczywiście to jest takie bardziej szarżowanie, taranowanie przeciwnika. Jak go uderzycie, to go wybijacie bardzo wysoko w powietrze i jeszcze zadajecie spore obrażenia, także kolesia potraficie na niskim HP po prostu zabić z miejsca. No i pod trójką macie taką fajną przeszkodę. Możecie się za nią ukryć i wtedy praktycznie jesteście no niemalże bezpieczni przed zadawaniem wam obrażeń. Także też dobra, fajna sprawa. Jak chcecie się podleczyć, albo na was na przykład jakiś snajper próbuje ściągnąć, to bardzo fajnie jest właśnie czegoś takiego użyć. Dobra. Wiecie co, ja tutaj wejdę im od tyłu? Uda się? Chyba ta. Chyba się uda. Wejść centralnie w dupala. <laughs> Haha, dobra. To jest tryb oczywiście Subordination. O, i widzieliście to normalnie? Dobra szarża i kolesia nie ma. A, kurczę, tutaj ściągnęli mi tego ziomeczka. Chciałem go akurat zabić tym śmiesznym... O! Tym śmiesznym właśnie gnomem nie za bardzo się mi to udało. Leczymy się. To jest oczywiście ten tryb Subordination, czyli dominacja, stara dobra dominacja, którą na pewno znacie jeszcze z innych gier FPS, TPS. Czyli musimy przejmować te punkty. Jak je przejmiemy, to leci nam po prostu fajnie wynik. Kto zdobędzie więcej punktów, oczywiście wygrywa. Widzicie? Dobra, rzucamy bombkę. A, dobra, już koleś nie żyje, nieważne. Fuck, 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 fuck. Fuck. I no, no, podejdź, podejdź, podejdź. Podejdź. No kurczę, myślałem, że go uda się jeszcze ścisnąć, ale nie za bardzo to mi wyszło. Troszkę, niestety, pomimo tego, że jestem w trakcie tego sprintu, to przez cały czas można mi zadawać obrażenia. Także, aha, jeszcze jedno, jak na przykład wejdzie centralnie w was, wasz kolega z drużyny, to też wasz sprint jest po prostu zatrzymywany. Dobra, czy kurczę, to chyba nie jest zbyt dobry pomysł. Chowamy się za przeszkodą. Dobra, wiecie co robimy? Można robić coś takiego, że sprint i od razu rzucacie gnoma i za chwilę będą dwa trupy. Ho, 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 trzy trupy jednym gnomem. <laughs> Wow, zajebiście. <laughs> Też takie fajne combo. Robicie, albo na przykład możecie zrobić tak, że wyrzucacie tego gnoma, a potem dopiero robicie sprint. Najczęściej każdego przeciwnika ściągacie na takiego kombosa, bardzo fajna rzecz. Albo na przykład robicie sprint, jeżeli chcecie pokonać odległość pomiędzy wami a przeciwnikiem. Oj, kurczę, chyba koleś wie, że tutaj jestem, nie? Dobra, nieważne, zrobimy wszystkim wejście od tyłu, centralnie. Dobra, jeszcze raz, to sprint. Gnom. I są martwi. A, bo jeszcze nie. Kurczę, nie, nie mam. Cholerka. Za szybko kończy mi się amunicja. Kurde, no myślałem, że troszeczkę fajnie to wyjdzie. No to jest ten problem z tym całym Ach, z tym całym All Starem. Niestety nie do końca mi to wychodzi. Szybko mu się amunicja potrafi wystrzelać. A, bywa i tak. Dobra, postaram się zrobić jakąś małą flankę. O! Co tam, panie Peashooter? Gdzie on jest? Dobra, nieważne, nie ma go. Robimy sprint. Fasolka. A! <laughs> Haha, i proszę bardzo, zajebiście. Tego zabijemy? Super. O kurde. O, jejku, niewiele brakowało. Nie jest to zbyt fajne, kiedy się rozpędzą ten... Oj, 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 panie kaktus, co tam? <laughs> Dobra, robimy małą blokadę, tak żeby nie miały te wszystkie roślinki, warzywka zbyt łatwo, żeby tutaj wejść. Oj. A, dobra, jest martwy. Super. Gdzie są przeciwnicy? Ej, dobra, chowamy się może za przeszkodą. Oj, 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 oj. Ups! Troszeczkę mi nie wyszło, fuck. Także oczywiście dla wszystkich tych, którzy są zainteresowani, naprawdę, jeżeli macie ochotę teraz sobie sprawdzić Plants vs. Zombies Garden Warfare, no to cóż. Jak już mówiłem, wersja darmowa, wersja testowa, do pobrania na Originie. Cieszcie i bawcie się, moje małe świnie. Nie no, nie obrażam was w tej chwili, tylko tak chciałem po prostu zarymować fajnie. Nie do końca mi to wyszło, wiem, ale no kurczę, no co ja zrobię, no tak już jestem, no. Dobra, czekajcie. O, jest martwy, chciałem zrobić mu jakąś fajną szarżę. Dobra, temu zrobimy. Co tam, kolego? Masz gnoma? I po tobie. <laughs> Zajebiście, dobra. Tutaj mamy punkt do przejęcia. Przejmijmy go szybko, bo roślinki wygrywają ogólnie, to nie jest zbyt dobre. Zombiaczki są fioletowe, roślinki są zielone. Nie pozwolimy tym skurczybykom wygrać oczywiście tej rundy. Tak być nie może. Niekiedy Kruszakus jest na łazarskim rejonie. Dobra, no daję, podnoś się szybciej po punkciku. I idziemy przejmować następny za chwilę. Ui. O kurde, a ich tam jest. Dobra, no to bierzemy, kurczę, sekator w ręce i ten. Zaraz wyplewimy te wszystkie chwasty. <laughs> Kurde, dobra, zrobimy może kombosa, czy nie za bardzo? O kurde, ich tam jest. Ile ich tam jest? Dobra. Uje! Co tam, ziomeczek? Oj, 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 no <laughs> ale się wpieprzyłem. Kurde. Centralnie prosto w paszczę chompera. Fuck. Co za kutas, normalnie, fuck. Kurwa mać. No, ja pierdolę. Nie, czasami mi to chompy, a czy one są słabe? Ja nie lubię za bardzo tej klasy, ale potrafią być bardzo denerwujące. Dobra, czekajcie, tutaj. A, yeah! Gnomik. I... Będzie jakiś killstreak? No tak średnio. Oj, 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 coś mnie bije, coś mnie bije. Aj, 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 oj. Plan Vanquish Master. O, kolejna misja zdobyta, zajebiście. Tylko szkoda, że niestety zostałem zabity dosyć szybko. Bywa i tak, dobra. Ej, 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 już myślałem, o kurde, chyba przegramy tę rundę niestety. A może nie, może się jeszcze uda to odratować, chociaż nie za bardzo w to wierzę. Dobra, panie inżynier. Chodź, idziemy szybko naszych ziomeczków. O kurde, ale mało hapsów mam teraz.
Bi, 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 bi. Kruszakus się i... Tak, Kruszakus chyba się w tej chwili. No niestety troszeczkę mi to nie wyszło. W ogóle jaki mam wynik? Nie no, 20 wygrań jest, ale... <laughs> Nie idzie do końca najlepiej. Ale czy nie idzie tak, jakbym chciał? O, gra, chyba przegraliśmy jednak. Jeszcze tylko jeden ticket i niestety przegraliśmy. Ech, nie udało się, ale moi kochani, jak już wspominałem, Plants vs. Zombies jest w wersji... Kurde, tylko 8 ticketów zabrakło, fuck. Plants vs. Zombies w wersji testowej, dostępna na Originie, także zapraszam was wszystkich tych, którzy jeszcze nie posiadacie tej gry, do tego, żeby ją sobie pobrać i wypróbować. Wszyscy ci, którzy na przykład grali bezproblemowo w Battlefielda trójkę, mogą sobie odpalić tę grę, mi się wydaje, że bez problemu. Gra ma mniej więcej zbliżone wymagania, chodzi równie płynnie, także cóż, tyle z mojej strony. Ja prawdopodobnie w następnym odcinku postaram się już wylosować z tych sticker packów właśnie wszystkie te skiny, a czy wszystkie te elementy potrzebne do plazmowego peashootera, do tego, żeby to wszystko skompletować i postaram się zaprezentować jakiś fajny gameplay właśnie z tej postaci. Także tyle mam dzisiaj do was, tyle mam dzisiaj wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że wam się komentarzyk spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa moje szwagry. Yo!